Mój moment miał miejsce w czwartej klasie, gdy na lekcji W F u dostałam trójkę tylko dlatego, że skończyłam niżej niż moje wyższe ode mnie koleżanki. Nauczyłam się, że moja wartość to ocena. Zajęło mi tak naprawdę lata, żeby zobaczyć, że żyłam według tych niewidzialnych zasad warunkowej wartości. Bezustannie przemieszczając się między nagrodą a karą, nagina-, naginając siebie, by sprostać oczekiwaniom, na które nigdy nie wyraziłam zgody. Już samo zauważenie ich to pierwszy krok do odzyskania swojej wolności, do usłyszenia tego zewu z trzewi. Więc jestem naprawdę ciekawa, jaki był Twój moment, kiedy po raz pierwszy poczułeś, że musisz się nagiąć lub zmieniać, żeby się wpasować, żeby zasłużyć na miłość, uznanie albo uniknąć odrzucenia. Podziel się jednym słowem, jednym zdaniem lub historią w komentarzach poniżej. Czytam każdy bez wyjątku. Dzięki.